Witam Was wszystkich serdecznie w studiu E V P. Dzisiaj Zaświaty przemawiają, którą e, zaczęliśmy jakiś czas temu, a dzisiaj już w studiu E V P imieniem Artura Kulińskiego, zaraz o nim chwilę opowiem, będziemy takie filmy Państwu już serwować, jeśli można powiedzieć. Studio działa już pełną parą, no jeszcze wiele rzeczy do zrobienia, ale już też przyjmujemy tutaj ludzi. Dlaczego studio imieniem Artura Kulińskiego? Otóż historia jest bardzo krótka i tak jak najkrócej się da opowiem, abyśmy mogli potem przejść do ciekawego filmu. A kogo będziemy dzisiaj wołać, to za chwilę Państwo się dowiedzą. Otóż pewnego razu przyszli do mnie ludzie, przyszła mama ze swoim synem, a jednego syna straciła, czyli zmarł, czyli był brat z mamą, oczekując na kontakt swojego brata. I zrobiliśmy kontakt na E V P. Był bardzo emocjonujący, bardzo ich to podniosło na duchu. I brat zmarłego Artura postanowił także zrobić w domu E V P i, jak to się mówi, domowymi sposobami spróbował, wyszło mu. Potem się zaangażował w to bardzo, był już na dwóch naszych konferencjach, opowiadał o swoich osiągnięciach, a w pewnym momencie stwierdziliśmy wszyscy razem, że może zróbmy razem studio, zacznijmy działać. No i tutaj w Gidlach, prawda, już działa studio imieniem Artura Kulińskiego. Dlaczego Artura? No to właśnie mówię, bo on miał na imię Artur i tak sobie pomyśleliśmy, że weźmiemy, uhonorujemy go, ponieważ duży wkład jego jest tutaj, że jesteśmy. To tak pokrótce. Moi kochani, no właśnie, z kim dzisiaj będziemy próbowali nawiązać kontakt? Otóż dzisiaj z Albertem Einsteinem. Szanowni Państwo, jeszcze jedno wyjaśnienie bardzo krótkie. To nie jest zabawa. Żeby Państwo potem nie powiedzieli, a wołał tego, wołał tego, pobawił się czyimś tam życiem. Nie, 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 nie. Do tej rozmowy przygotowywaliśmy się, a ja jako medium dostałem zgodę, że mogę z nim porozmawiać, tak? Robimy to po to, aby pokazać, że istniejemy po drugiej stronie, że ta łączność działa i że przez to możemy pomagać innym. Nie jesteśmy żadnymi szalonymi łowcami duchów. Tak, że tu będę lato, będzie się świeciło.
Nie będę też technicznie do końca opowiadał, dlaczego to urządzenie, ponieważ większość rzeczy jest opisana w mojej książce, do której zapraszam i potem o niej na końcu powiem, więc nie będę wdawał się w te techniczne rzeczy. Ok, a więc przechodzimy do próby najpierw nagrania go, tak, bo trzeba go najpierw nagrać, a potem odsłuchać i zobaczyć, co nam przyszło. Moi kochani, no i metodami tradycyjnymi. Dlaczego? Wszystko w książce opisuję. Kaseta magnetofonowa, stary magnetofon, to jest mikrofon, do tego jest podłączony, stare radio, gdzie uruchamiamy radio. Między stacjami, jak mówiłem, włączamy teraz magnetofon. Sprawdzamy, czy mikrofon nie jest przesterowany, tak, żebyśmy tutaj, bo tu mam podgląd, a więc mogę sobie sterować. No i będziemy teraz wołali stację, tak? Tu transkomunikator Marek, tu transkomunikator Marek, Polska Stacja Transkomunikacyjna Pomost. Polska Stacja Transkomunikacyjna Pomost. Proszę o łączność z Albertem Einsteinem. Jeżeli słyszysz mnie i możesz, proszę cię, nawiąż ze mną łączność. Jeżeli słyszy mnie Albert Einstein, niech się do mnie odezwie. Potwierdź, że mnie słyszysz. Jeżeli możesz, przekaż coś do nas. Wiele osób będzie ciebie słuchało.
Albert Einstein, jeżeli chcesz nam coś powiedzieć, jak tam się odnalazłeś, co tam robisz?
Vous écoutez
Jak tam twoja teoria względności? Jak tam twoje spotkanie z Bogiem? I coś na koniec powiedz jeszcze do nas. Dziękujemy, jeżeli była łączność, pozdrawiamy, wszystkiego dobrego. Wyłączone. Teraz trzeba wziąć to, przewinąć. No i tak, za chwilę włączymy play i po kablu tutaj pójdzie na program Audacity. Tak więc tutaj o, uruchamiamy program Audacity. Proszę, to jest pomiń. Tutaj naciskamy play. No a tu uruchamiamy program Audacity. No i widzimy, że cała nasza sesja, to co się nagrywało, teraz przechodzi nam na komputer. I potem na komputerze będziemy to analizować.
Moi drodzy, no i teraz analiza. No nie jest to takie proste. Nagraliśmy parę minut, ale trzeba powoli wszystko wziąć, odsłuchać, bo między tym całym, przepraszam za wyrażenie, jazgotem, mogą pojawić się właśnie fragmenty, które będą świadczyły, że mamy kontakt. Zobaczymy, nie gwarantuję.
Tu transkomunikator Marek, tu transkomunikator Marek, Polska Stacja Transkomunikacyjna pomost. Polska Stacja Transkomunikacyjna pomost. Proszę o łączność z Albertem Einsteinem. Jeżeli słyszysz mnie i możesz, proszę cię, nawiąż ze mną łączność.
Widzicie? To nie jest takie proste. Ten bełkot trzeba wiele razy przesłuchiwać, także ja już też mam czasem uszy takie. No ale to... Czy rozumią Państwo? Ja Państwu to pokażę. O, to jest taki fragmencik, tak? I teraz proszę posłuchać. Jestem tutaj. Tak? Jestem tutaj. Jestem tutaj. Tak? I teraz, żeby tego całego nie mieć, to się bierze coś takiego. Wytnij. Robimy plik nowy, edycja, wklej. I jeszcze raz możemy. Jestem tutaj. Jestem tutaj, więc e, powiedzmy, e, no gdzieś jakieś to jest nam niepotrzebne. Wytnij. Jeszcze raz proszę. Jestem tutaj. Tak? Możemy sobie to zapisać, prawda? Bo to czasem, no jestem tutaj. Jestem tutaj. Ktoś by się zapytał, a kto to jest tutaj, tak? <laughs> Dobra, jestem tutaj. No i cóż, odsłuchujemy dalej.
Jeżeli słyszy mnie Albert Einstein, niech się do mnie odezwie. Potwierdź, że mnie słyszysz.
Albert, słyszycie?
Może być, może nie być, ale wycinamy. Wytnij. I teraz bierzemy tamten i tu sobie dokładamy. Czyli tutaj mamy wycinki te, które są dla nas fajne, ważne. No i możemy jeszcze raz. Albert. I jeżeli to cofniemy, tam było jestem tutaj i będzie Albert. Jestem tutaj, Albert. Jestem tutaj, Albert. No, widzicie. Jedźmy dalej.
Jeżeli możesz, przekaż coś do nas. Wiele osób będzie Ciebie słuchało.
I widzicie, tak cały panel, to wszystko muszę odsłuchiwać i wyłapywać. Byłoby to nudne, gdybyśmy cały czas tutaj przy tym byli, więc ja przejdę to przez to, a potem już zobaczymy końcowe, co nam wyszło. Ostatnie, co mieliśmy, to było pozdrawianko, czyli tak jakby pozdrawiał. Zobaczymy, co dalej. Moi kochani, tego nagrania było cztery minuty. Jak Państwo widzieli, obrabiałem to cały czas i parę słów udało się z tego wydobyć. Na tym polega E V P. Ja mówiłem i będę mówił, że to jest jak telegram, jak wysłanie krótkiego telegramu, który kiedyś był. Jestem, kocham, jest mi dobrze, czuję się świetnie i tak dalej. Wszystko jest zresztą w mojej książce W dalekim eterze. I teraz zobaczymy, co nam się nagrało. Ja tam zadawałem różne pytania, ale też pytałem, jak ci tam jest. I odpowiedź jest dobrze tam mi. Ale proszę. To jest ten, który już jest tutaj, nic ciekawego nie ma. Państwo słyszeli ten bełkot. To był bełkot takiego, które się mieliło, tak? I teraz sobie znajdziemy tą drugą. I po kolei tu sobie napisałem, jestem tutaj. To już Państwu puszczałem, ale proszę. Jestem tutaj. Są yy, głosy klasy A, klasy B, klasy C. Też odsyłam do mojej książki, wszystko tam napisane, co to oznacza. Dobrze? Więc jestem tutaj. Jestem tutaj Albert. Jestem tutaj Albert. Albert, a potem jest takie pozdrowionko. Jeszcze raz. Jestem tutaj Albert. Pozdrowionko. I znowu mówi Albert.
A na końcu, prawda, mówi, dobrze mi tam. Dobrze tam mam. Dobrze tam mam, tak? Dobrze tam mam. Dobrze tam mam. Można by znowu, można by znowu i utworzyłoby się jakąś dość pewnie dłuższą sekwencję. Tak pracujemy z dziećmi, które odeszły, tak, kiedy rodzice nas proszą. Ale tak jak opisuję w swojej książce, ja tu Państwu jeszcze chwilę zajmę czasu, <laughs> spokojnie. E, opisuję w książce, że rodzice słyszą czasem dwa, trzy wyrazy, które wywołują u nich szok. Dlaczego? Bo są to wyrazy kluczowe, tak? Które tylko oni znali, czy też tym kluczem się porozumiewali. A to wszystko jest w mojej książce, mogą Państwo tam poczytać, jakie to budzi emocje w tym studio, co tutaj ludzie potrafią odczuć, tak? Dwa krótkie słowa, które będą: witam Cię, moja konewko. Tak, konewko, do konewko. No, no, no i konia z rzędem, komu kto to zrozumie. A ktoś mówi, zawsze do mnie mówił konewko albo koneweczko, tak? Rozumiecie? Tak to wygląda. Moi kochani, no i tak dobiegliśmy do końca naszego odcinka. Dużo by mówić pewnie i dużo by tu jeszcze pokazywać. E, moi kochani, to się dzieje. Tutaj naprawdę dzieją się niesamowite rzeczy. Ja zapraszam Państwa, bo nasza stacja pomost transkomunikacyjna działa już pełną parą. Oczywiście jeszcze pewne rzeczy robimy, działamy, jeszcze będziemy z antenami pracować, ale spokojnie, zapraszam. Jeżeli ktoś chce skorzystać z indywidualnej sesji jako terapii po stracie kogoś, bo o tym tu mówimy, o terapii, tak nie o sensacji, tylko o terapii, sensatów mi tu nie potrzeba, to zapraszam na indywidualne spotkanie. A jeżeli chcą Państwo więcej wiedzieć, dlaczego właśnie magnetofon, kaseta stara i tak dalej, wszystko opisuję w mojej książce W dalekim eterze umarli mówią. Ale najpierw tu jest mail, tu Państwo mogą tam zrobić wszystko, zapisać się na to, żeby w naszym studiu się pojawić i przejść terapię niejako poprzez kontakt z osobą zmarłą. Tutaj mogą Państwo zamówić książkę W dalekim eterze umarli mówią, poprzez Allegro, moją stronę. Tam jest też taka mała ikonka, gdzie mogą Państwo wpłacić na to, aby nasze filmy były lepsze, aby stacja nam się rozwijała. No cóż, dziękuję bardzo za to, że byliśmy razem. Do kolejnego spotkania. Pewnie też kogoś jakiegoś a, weźmiemy, z kim będziemy chcieli nawiązać kontakt. Czyli, jak to mówią, spotkamy się na łączach, antenki już działają. Wszystkiego dobrego.